Cześć! W dzisiejszym odcinku pomogę Ci odpowiedzieć na pytanie, czy w Twoim przypadku najbardziej opłaca się kupić konia, czy może wydzierżawić, a może póki co korzystać tylko z usług szkółki jeździeckiej. Zanim przejdziemy do szczegółów, na początku musimy poruszyć temat samej nauki jazdy konnej. Bardzo często porównuję ją do nauki jazdy samochodem, żeby najlepiej to zobrazować. Na początku uczymy się ruszać, zmieniać biegi, skręcać itd. Początek nauki jazdy konnej polega na tym samym. Aby móc trenować jeździectwo, na początku w ogóle musisz nauczyć się jeździć. Kiedy możesz uznać, że potrafisz jeździć konno? Wtedy, kiedy bez problemu poruszasz się, skręcasz i masz kontrolę nad koniem we wszystkich chodach. Kiedy już umiesz jeździć, zaczyna się druga faza. Polega ona na szlifowaniu swojej umiejętności jazdy. Można to porównać ze zdobywaniem praktyki na drodze, kiedy zdamy już prawo jazdy. Ten etap trwa tak długo, jak jeździectwo jest tylko Twoim hobby. W momencie, gdy zaczynasz nim żyć lub jeszcze lepiej utrzymywać się dzięki jeździe konnej, to przechodzisz do ostatniego, trzeciego etapu, którym jest profesjonalizm, zawodowstwo i wyczynowy sport. Ten etap można przyrównać do kierowcy Formuły 1. On również prowadzi samochód, tak samo jak większość ludzi, jednak robi to znacznie częściej, dużo więcej i znacznie lepiej. Zanim zaczniesz rozważać, czy odpowiednie dla Ciebie jest kupno, dzierżawa czy szkółka, najpierw odpowiedz sobie, na jakim etapie jesteś. Znamy już etapy, teraz możemy odpowiedzieć na nurtujące nas pytanie. Własny koń, dzierżawa czy szkółka? Własny koń to marzenie większości osób jeżdżących konno. Jednak czy zawsze warto iść tą drogą? Jeśli jesteś profesjonalistą, to zdecydowanie tak. Warto mieć wtedy swoje konie lub konie od sponsorów. Dlaczego? Przede wszystkim masz pełną decyzyjność, możliwości i pewność, że ten koń zostanie u Ciebie tak długo, jak będziesz tego chcieć. Z drugiej strony, jeśli dopiero uczysz się jeździć, to zdecydowanie odradzam, ponieważ z nauką jazdy wiąże się nauka pielęgnacji, która jest tak samo ważna, a nawet ważniejsza niż sam trening. Dodatkowo własny koń to uwiązanie, odpowiedzialność i koszty. Jeśli jesteś na drugim etapie, czyli umiesz już jeździć i szlifujesz swoje umiejętności, to jesteś w stanie przyjąć tą odpowiedzialność, uwiązanie i koszty. Możesz wtedy pokusić się o własnego konia. Jednak zanim to zrobisz, przetestuj, czy dasz radę. Jak to sprawdzić? Tutaj przychodzi z odsieczą dzierżawa. Jest to idealne rozwiązanie dla osób na drugim etapie, ponieważ mogą sprawdzić, czy podołają kosztom, odpowiedzialności i uwiązaniu. Po drugie, w ich przypadku wspomniane utrudnienia są trochę mniejsze, ponieważ rozkładają się w jakiś sposób również na właściciela. Z drugiej strony dzierżawa wiąże się z możliwością rozstania z koniem i daje mniejsze możliwości, ponieważ osoba dzierżawiąca nie podejmuje jako jedyna decyzji. Podsumowując, dla osób, które zaczynają myśleć nad własnym koniem i chcą szlifować swoją jazdę z mniejszymi kosztami, odpowiedzialnością i uwiązaniem, dzierżawa jest idealnym rozwiązaniem. Dla profesjonalistów zupełnie się nie nadaje, dla osób uczących się jeździć tylko wtedy, gdy wydzierżawią konia rekreacyjnego i będą miały zapewnioną stałą pomoc przy opiece nad nim i lekcje jazdy z wykwalifikowanym instruktorem. Rzadko się spotyka takie układy, ale się zdarzają.
Została nam szkółka. W jakim przypadku najlepiej skorzystać właśnie z niej? Pewnie już się domyślasz. Najlepiej korzystać ze szkółki, jeśli uczymy się jeździć konno. Jak jesteś osobą szlifującą swoje umiejętności, to jeszcze znajdziesz w szkółce miejsce dla siebie, ponieważ instruktorzy bardzo często dają jeździć na szkółkowych koniach w zamian za pomoc stajni i naukę młodszych i mniej doświadczonych adeptów. Jeśli jesteś już na wysokim poziomie, to szkółka raczej nie jest dla Ciebie. Mam nadzieję, że teraz już wiesz, czy wybrać kupno, dzierżawę, czy może korzystać z usług szkółki jeździeckiej. Jeśli należysz do grupy szlifującej swoją jazdę konną, to serdecznie zapraszam do harmonijnego treningu Shining Riding. Powstał on właśnie dla takich osób jak Ty. Zachęcam do wspierania kanału Shining Riding, żebym mógł robić więcej fajnych filmików oraz do subskrybowania i zostawiania łapeki w górę i komentarza. W następnym filmiku opowiem o wyborze pierwszego konia. Harmonii i sukcesów, Filip Piechowiak.